Drogie dzieci, szczęść Boże. Pewnie wracacie do szkoły, albo już wszystkie wróciłyście, na co mam nadzieję, ale to chyba nie jest takie całkiem przyjemne. Dużo przyjemniej jest pomyśleć o wakacjach. A myśleć o wakacjach to znaczy także spakować się na wakacje. I ja właśnie pomyślałem sobie, co powinienem zabrać do jedzenia, do czytań, do zabawy i na wędrówkę, i cały ten wielki plecak zapakowałem rzeczami, które będą mi potrzebne. A jest strasznie ciężki. Nie wiem, czy uda mi się na te wakacje z nim pojechać.
Do dzisiejszej pracy przygotujcie czerwone kartki, nożyczki, klej, marker, ołówek i mały plecak.
Pan Jezus przywołał do siebie dwunastu apostołów i zaczął rozsyłać ich po dwóch. I przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie.
Krok pierwszy.
Na czerwonej kartce rysujemy serduszka, ile się zmieści. I wycinamy. Ojciec Mateusz powiedział, że kiedy pakujemy się na wakacje, zabieramy ze sobą wielkie i ciężkie plecaki. Jednak okazuje się, że nie jest to konieczne. Możemy zabrać tylko mały plecaczek, do którego spakujemy to, co jest nam najbardziej potrzebne, aby miło i dobrze spędzić wakacje.
Krok drugi.
Na serduszkach piszemy te dobre cechy, które powinny z nami pojechać na wakacje. Jeżeli ktoś nie potrafi napisać, to może poprosić rodziców o pomoc. Być dobrym, być koleżeńskim, być uczynnym, być cierpliwym, być radosnym, być uśmiechniętym, być miłym, być zgodnym, być mądrym. Pakujemy plecak. Zabieramy ze sobą nasze dobre cechy, które pomogą nam i innym miło spędzić czas.
Wiecie, pomyślałem sobie, że z dużym plecakiem to ja niedaleko zajdę i wakacje wcale nie będą przyjemne. Przecież wystarczy spakować się do małego plecaka. Ubranie można wyprać, jedzenie można sobie przygotować. Zabawki i inne rozgrywki też nie są potrzebne, bo kiedy wyruszamy na wakacje, tyle wspaniałych i ciekawych rzeczy czeka na nas na miejscu. Pan Jezus w tej przypowieści mówi nam o tym, że nie potrzebujemy wielu rzeczy wtedy, kiedy On nas posyła zrobić coś dobrego. Czasami myślimy sobie, o, zrobiłbym coś wspaniałego, coś dobrego, ale potrzebuję tego, potrzebuję tamtego. To nie jest prawda. Kiedy Pan Jezus daje nam taką myśl, żeby zrobić coś dobrego, On sam nam pomoże i to wystarczy.